Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić z t-shirta torbę. Będzie nam potrzebny oczywiście t-shirt. Ja mam jakiś stary, nieużywany, ostre nożyczki oraz linijka. Zaczynamy. Pierwszy etap to będzie odcięcie rękawów. W tym oto miejscu będę je odcinać z prawej i z lewej strony. Rozkładam sobie na stole i zaczynam wycinać. I z drugiej strony to samo. Czyli rękawy już są odcięte. I teraz zabieram się za dół. Odcinam w tym oto miejscu. Czyli cały ten dół nad szwem będę ucinać. I teraz tutaj na dole będę wycinać paski i powstaną mi takie frędzle. Długość frędzla będzie około dziewięć centymetrów, a szerokość zrobię na około półtora centymetra. I tak jadę po kolei. Ostatni ten frędzel przecinam na pół. I z drugiej strony robię to samo. Też przecinam go na pół. I teraz wszystkie frędzle będę zawiązywać. Najpierw każdą parę zawiązuję ze sobą, a następnie będę robić w ten sposób, że frędzel pierwszy będę zawiązywać z drugim, drugi z trzecim i tak dalej.
A teraz będę zaplatać drugi raz, ale w taki oto sposób, że z każdej pary frędzli biorę jeden i zaplatam z frędzlem z drugiej pary. Spójrzcie. Biorę drugi i drugi z trzecim. I następna. Trzeci z czwartym. To pozwoli mi wzmocnić torbę i na pewno posłuży mi na długie lata. Skończyłam drugi splot. Spójrzcie. Tutaj nie ma żadnego prześwitu. Wszystko jest ze sobą bardzo dobrze i mocno związane. I o to właśnie w tym chodzi. A teraz będę wycinać ostatnią część. Więc składam bluzkę na pół po długości. Chwytam nożyczki i teraz będę wycinać w taki oto sposób. Tu i do góry. Nawet mogę sobie lekko zaznaczyć na mojej bluzce. O, tu będę wycinać. I moja torba jest już gotowa. Spójrzcie, jak fajnie się prezentuje ten metaliczny kolor. A frędzle dodają uroku, czyż nie? Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się zrobić taką oto torbę.